Oho, czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę, muszę na chwilę wyłączyć tutaj i się zalogować. Czy ja pamiętam, jaki mam tutaj login i hasło? Mam nadzieję, że to dobre konto. Okej. Dawno mnie już żadna gra nie prosiła o to, żeby się logować. Ale to przez to, że tam <laughs> na tej wakacją w telefonie musiałam działać. Uwielbiam, uwielbiam tą melodię, która rozpoczyna. To jest moja najulubieńsza. To mogę, tak jak ktoś mnie pyta, którą postać najbardziej lubię z gry, nie jestem w stanie odpowiedzieć, ale którą melodię lubię z tych wszystkich trzech gier, tą intro, to tą najbardziej. Mogłabym sobie mieć ją w tym. Mogłabym sobie ją mieć w jakiejś playliście i byłoby super. Idźcie i zdobywajcie, moi kochani, tutaj zasoby. Tu zaraz wrócimy, tylko przejdźmy do... Ja tutaj robiłam, to jest tutaj. Właśnie, mam pytanie. Co to jest to i do czego to służy? Bo mam tego już dużo i muszę to wykorzystać i nie wiem jak. Gdzie się to wykorzystuje? Planary się... A to znaczy, że gdzie to słońce mam iść? Żeby to wykorzystać? No bo szkoda, żeby się zmarnowało, nie? Fajnie by było wykorzystać, tylko nie wiem gdzie. Czy to jest tutaj? Tu? To to? To to! O, dziękuję ci, Bruno, bardzo ci dziękuję, słoneczko. Dobra, to lecimy w takim razie. Pożyczam od Mel. W ogóle Mel, słuchajcie, jak będziesz rozmawiał z Mel dzisiaj, to powtórz jej proszę, że mega dziękuję, że nie wymieniała tego ziomala w tym tygodniu, bo ja bardzo mi pomógł, bo ja wiecie, no ja tam miałam takie problemy z zasięgiem, że im szybciej mogłam zadziałać i mogła komuś coś zapodać.
You go ahead if you wish to
Dobra, to musimy zużyć, musimy zużyć 4. To lecimy z tematami. To mi naprawdę mega pomogło, że on był, bo mogłam szybciej dniówki w HSR-ze zrobić.
This mortal watch over you, guide you on your path. Future will come.
Dobra, czyli mamy jeden, to lecimy dalej. Lecimy dalej z tematami. No bo dobrze, no pamiętam, to było to, to było to. Mam tu notatkę przyklejoną do tego, do komputerzu.
I'm just a frail scholar. To the soul. Step up, let's see it. With this divine power, I reforge all things. Life's like a good friend.
Ja się zastanawiałam, czy nie uleczyć tego, nie uleczyć niedzieli, nie obudzić. Ale sam się chłopak obudzi, nie?
Control. Farewell. Future will come. What's the matter?
Uwielbiam ten dźwięk uderzenia tego meteorytu. Jest absolutnie fenomenalnie cudowny. Działam na przyspieszeniu, nie? Czy nie? Bo to jest przyspieszony.
I tyle ich widzieli. Tam były 4, czyli jeszcze 2 razy. Damy radę. Damy radę tutaj, patrzcie, cyknie, zaraz, zaraz to słoneczko tutaj wyjaśni ich wszystkich. A trochę mi szkoda, że już skończyłam tą restauracją. To było fajne. I tutaj czekamy na Dana Smoka. Też się nie mogę doczekać. Przepiękne to uderzenie tego jest, no, cudowne absolutnie. Kabum. A, coś, sorry, sorry, sorry. Ale już mam pewien niecny plan. Odnośnie klawiatury. Tylko muszę jakoś sobie wykombinować, żeby tu miejsce znaleźć. Wtedy myślę, że laptop jakby stał trochę dalej, to by mi się tutaj zmieściła klawiatura. Może wtedy by nie było tylko mojej czubka mojej głowy. Dobra. Jeszcze raz i lecimy. Sorry, ale muszę tak trzymać, żeby widzieć dobrze ekran. Czy zrobić może kamerę jako osobną instancję tutaj? Jak do tych, jak do DIY-u? Nie wiem. Ożwy. Gdzie mój meteorytowy temat? What the hell? Oszukali mnie. A działa. I tyle w temacie. Dobra. To to jest zebrane.
Be grateful for all this clatter.
Czyli mogę teraz tamto dobrać i się nie zmarnuje, nie ucieknie.
That is the sound of thoughts clashing.
No i super, i super. Dobrze, to mi się podoba. W to mnie graj.
Dobra, jeszcze tu by trzeba było skonsumować, a this week to jest to, takie razy, czy na czy. Dobra, a my idziemy tutaj, bo trzeba jednak zebrać te... Dobrze, tu Mel już wykorzystaliśmy ten, ale ja bym powiem szczerze, tak dawno tego pana nie było i miałam taką ochotę dzisiaj, by go ruszyć, a że to jest tutaj ogniste tematy, to bym chciała go raz go ruszyć tutaj. Bo dawno nie był grany tu. Oj, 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 a co to się stało, że chłopacy my...
Step up, let's see it.
Niedzielę trzeba ratować, bo jest już na oparach.
How about the enemy strength?
No i dobrze, bo tutaj został przyatakowany. Not cool. Not cool.
More watch over you. Guide you on your path.
Was załatwię tym. A ulti sobie zostawię na dinozaurzu.
With this divine power, I reforge all things.
Taktyka. Masz, tylko znowu mnie martwi, że Anaxa ma tak mało HP. Battle over. Dobra, to polećmy jeszcze raz. Spoko, teraz zaraz go wyleczymy.
In the mood for another beating? Time to mix things up. Thank you, Luck. With this divine power, I reforge all things.
Na spokojnie, moi drodzy, na luziku.
I like adding fuel to
Dzisiaj nas czeka w ogóle losowanko tutaj, wishowanko i to będzie czas.
my friend.
Trzeba jakoś dobrze zacząć ten tydzień. Wiem, że wtorek jest dzisiaj, wiem, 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 ale zaczynamy ten tydzień dzisiaj strumykowy.
Farewell.
Cześć, siemaneczko, słoneczko. Siemaneczko.
Luck, with this divine power, I reforge all things.
To za smoka kawał, no, z tego dinozaurza.
I've heard the call.
Ożeż ty, ożeż ty.
Step up, let's see ya. I'm just a frail skull.
Dobra, kończymy te challenge. Myślę, że dnióweczka została zrobiona. Niech no, ja pójdę do jakiegoś tego, żeby się... Balonik. No, balonik. Dobra. Pójdźmy do tego się naładować.
Pokestopa. Okej, chłopaki uzdrowione, więc można dniuwencję zebrać do końca. Dniuwencje zebrane. Jaki tutaj mamy stan oczekiwania na Dana? 17, 2, 3, 6. Nie jest najgorsze i to mnie tak boli, że on tu jest. A, mógłby być w tamten. Ale tu robimy dzisiaj losowanie, moi kochani. Tu robimy dzisiaj losowanie, bo jest 11 zebranych, więc robimy sobie jedną dziesiąteczkę. Ale to za chwilę. Tu nam się nie śpieszy jeszcze. Jeszcze mam, powiem wam, trochę czasu. Niech no ja zerknę na zegarek. Mam jakieś 20 minut. Więc myślę, że możemy sobie pacnąć jakieś tutaj zadanko. Teraz pytanie jest, czy pacniemy sobie zadanko z dołu, czy idziemy... Nie, idziemy głównymi. To jest wybrane, no to idźmy. Nie, nie, nie. Continue challenge. Zobaczymy, może nas nie utknie na 3 godziny. Tylko, a nie, to nie to. A to jest to, co mi się kliknęło przypadkiem. Quit completely. I tu wrócimy do tego, jak nadejdzie czas. Co ja zepsuwszy tutaj strasznie. Już, o, i teraz my idziemy tu. Nie chcę tam wchodzić przypadkiem.
Let me stay here a little longer in this body.
Czekajcie, tylko ja muszę jej zmienić ekipę. Słoneczko, sorry Welcik, sorry słoneczko, ale taką ekipę wolałabym. Czuję się bezpieczniej. Ale baloniki wszystkie nasze. Wszystkie. No jak ja mam tam iść? Gdzie ja mam iść? Tam iść mam. To tędy? Czy tędy droga? To jest ptaszor. Tego pani, tego nie zestrzelisz. Halo. No masz. Jak tam dojść? Bo to przecież jest gra, w której postacie nie skaczą. No a. Ojejku, jejku. Co się dzieje?
Is that him?
To my byliśmy tam! Yeah!
Vanished in the blink of an eye. So the
By the way, there's one more thing. Mr.
Opowiadaj.
Alfalfa and I discussed it. I'll present a gift to the Astral Express on behalf of the family as a token of gratitude for the Nameless's contributions to Penacony. Please help me with the necessary arrangements.
Bruno, słoneczko, ty pamiętasz, kiedy ja mam ten język przełączyć, bo ja nie chcę zmaścić tematu.
Right away, Miss Ross.
Can I ask you something?
Obiecałam. Pamiętam, że muszę przełączyć kiedyś, tylko nie pamiętam kiedy. Także jakby co, to mam
Oh, greetings, miss. Is there anything I can help you with?
Do you know how to get to the pawn shop?
nadzieję, słońce, że ty gdzieś tam może pamiętasz. Obiecałam Mel, to musi być zrobione, nie ma to tamto.
Pawn shop. Ah, you must be talking about Lady Bonajade's place, right?
Jeszcze trochę? Aha, okej. Dobrze, słońce.
I heard she offers special services there.
Cieszę się, że ten... Cieszę się, że pamiętasz. Dziękuję ci. Trzymasz rękę na pulsie.
I've marked the pawn shop's location on your device.
<laughs>
Please feel free to check it out.
Lady Bonajade. I think I've heard that name somewhere before. Was it from Silverwolf?
No, gdzie on mi?
Come to think of it, she disappeared after mentioning that she was going to meet with the Genius Society.
Balonik. Baloniki muszą zostać ogarnięte. Skrzynka tu była.
I wonder how things turned out for her.
What?
No danger detected.
What?
But never let your guard down.
Dokładnie. Never let your guard down. Nie ma o balonik. Chyba że są rozpraszacze, to wtedy jest ciężej. Okej, czy musimy iść tu na dół? Wcale nie jest niepokojący ten dźwięk. No, siemanko, hejo Kajetan, siemaneczko. To z tego co kojarzę, to myśmy tutaj biegali dosyć mocno, szukając skrzynek, więc nie ma co się martwić. A, plecy mnie zaczynają boleć, czekajcie. Takie przeciąganko pleckowe, dobra rzecz. Nie ma tu skrzynków ukrytych żadnych. No dobrze. Balonik był.
Welcome to Bonajade Exchange, Radiant Feldspar Branch.
Siemaneczko, co tam? Jak to? Czekajcie. O.
How should I address you, dear lady?
Mów do mnie, ziom.
Just call me Samuel.
Samuel. Nice name. So what do you need, Miss Samuel? And what are you willing to give up in return?
A co proponujesz?
I want to keep on living. And for that, I'm willing to give up everything I have.
Everything you have.
That's right. Everything.
Miss Samuel, I think you'd best turn around. It seems you're not quite familiar with the term pawn.
What do you mean?
I mean it literally. I sense your burning desire to live, but unfortunately, you don't have anything of equal value to offer.
Musisz dać coś w zastaw równej wartości, tak? No nie ma to tamto.
Okay. A pawn shop that grants wishes.
I see. It's just a marketing gimmick.
That's quite a harsh accusation.
<coughs> No. <clears throat>
I understand you may not fully comprehend what I mean, but don't worry.
Ale ona ma taki czaderski ten kapelusz.
I'll help you understand. Go and talk to these people. They're all customers of my pawn shop. See for yourself if their wishes have come true.
No dobrze, ale co?
Once you've done that, come back to me.
Życie jest tak bezcenne, że ja sobie nie wyobrażam, co moglibyśmy mieć, żeby dać w zamian.
I'll help you understand the true meaning of pawn and make you realize what you're missing.
Nie jestem w stanie. Nie wiem co. Ewentualnie może wspomnienia, pamięć są na...
That Lady Bonajade feels more like a moneylender rather than the owner of a pawn shop.
Pamięć i wspomnienia są na ewentualnie podobnej wartości.
Well,
Which one should I pop? 1, 2, 3, 4, 5. Dan Heng and Void Ranger Jive.
A to Dan jest!
Don't change the words.
no, it's not the best time to do that. Sorry. I'll catch up with you later.
Ja bym tam wszystkie załatwiła, te baloniki. Jak szaleć, to szaleć. O, patrzcie na to na przykład. <clears throat>
<laughs> You stupid little girl. Coming back to lose more money, huh?
Enough talk. Let's get started. This will be our final game. I'm betting my entire fortune.
O,
Oh, a big talker, huh?
straszne, straszne są kasyno, zawsze wygra.
All right.
A, my w to będziemy tutaj popylać. Dobrze, znamy to zasady. Lecimy w te owocki. Dobra, kogo my mamy? No ale to nie musi, no, no, no serio. Och jej. Och, no najgorzej. I co ten nasz ptaszor potrzebuje? No tego się nie dowiemy nigdy. Wygraliśmy. To była szybka gra.
I won?
This can't be!
No nie, no nie, jak tu
10 times in a row.
It's true.
przegrane?
Lady Bonajade is truly blessed.
Co za radość.
Finally, my luck has turned for the better. Great new era.
Tylko już nie graj więcej, kobito. A, czy to było życzenie z tego. No dobra, no ale...
Excuse me,
Ale to... Zmarnować życzenie na wygraną w tym? Serio? Ja miałam wiele więcej innych życzeń. Co to jest za pucel? A zepsuty zegarek, a tam skrzynka. Ajajaj. Sprawdźmy to. On ma chyba te ścieżki z tym lustrem takie, o ile dobrze pamiętam, nie? Ścieżka z lustrem, tak jest. Dobra, zobaczmy, co my możemy tutaj... Okej. Teraz tu. No to jest to. To. Czekajcie chwilę, to się zastanowię. No muszę przyciągnąć ten plec. No. Nie wiem czemu, jak mnie przeziębienie bierze, to mnie plecy bolą. What the hell? Tego ciebie się nie da tam przesunąć? Żeby tu? Okej. Czy to by się przydało, żeby było? Tak. Dobra, wiecie co, nie, dzisiaj nie mam do tego głowy. <laughs> Dzisiaj to tutaj jest not that day. Jutro może, albo wieczorem, jeśli nie będzie ekipy faktycznie. Dobra, słuchajcie. Odbieramy skrzynkę i to będzie niestety ten moment, kiedy trzeba będzie wiszowanko zapodać, gdyż ponieważ muszę uciekać.
Danger detected. Never let your guard down.
Te 9 minut nadrobimy jutro.
Nadrobimy to jutro na spokojnie. Daj jeszcze jakąś fajną miejscówę do tego zawiszowania. Może tu. Bo tam, na środku tych schodów. Dobra, tu, nie tu. O, tu. Tu. Dobra, moi drodzy. Wishujemy. Kogo byśmy chcieli? Razor. Prócz Razora, który nie jest z tej gry, of course. Kogo byśmy chcieli? Let's think. Albo let's not think. Zobaczymy, co nam przyniesie nasze szczęście. Nagrywanie włączone. Ja nie patrzę na wszelki wypadek, ale dobry. No, dajesz wróżbo na resztę streamów tegorocznych. No, raz, raz. Coś dobrego, coś dobrego i coś złotego, jeśli da radę. A jeśli nie, coś dobrego fioletowego. Dobra, lecimy z tym. Zaczyna się od normalnej karty. Tu też znowu, tu też proszę o jakąś postać, proszę. Czy to tak dużo prosić o postać? Nie, chyba dużo. No nie, no nie. No słuchajcie, no ale no. No co zrobić? No to standardowy baner niestety nas tutaj nie lubi. Grunt, żeby nas lubił ten baner, który powinien nas lubić. No. Moi kochani, dziękuję Wam za obecność na dzisiejszym strumyku. Życzę Wam wszystkiego dobrego, a przede wszystkim dużo zdrowia. Przypominam, dzisiaj od 18 widzimy się. W zależności od tego, jaki skład będzie, to będzie albo The Forest, albo Fortnite, albo The Forest, potem Fortnite, albo Stardew Valley, albo HSR. Także dzięki jeszcze raz i zapraszam Was.